Każde państwo potrzebuje administracji. Nawet to minimalne, które zajmuje się tylko zapewnieniem bezpieczeństwa swoim obywatelom. Nawet tam potrzebni są ludzie, którzy będą jego układem nerwowym, czyli właśnie administracją. Muszą oni skutecznie zarządzać poleceniami wydawanymi im z góry, czyli od rządzących. Co się jednak dzieje, kiedy administracja namnaża się i staje się dodatkową przez nikogo niewybraną władzą? Staje się arogancka wobec obywatela, bo czuje nad nim przewagę. Marnotrawi środki publiczne, które mogłyby być przeznaczone na inne cele albo zostać w kieszeniach podatników. Staje ponad prawem. Innymi słowy, administracja zamienia się w biurokrację. Dużą część władzy w państwie przejmują ludzie mający tylko wykonywać cudze polecenia. To stało się w Polsce i to na naszych oczach. Porządek biurokratyczny, który obecnie mamy w Polsce, jest szczególnie uciążliwy dla jednej z grup zawodowych. Tą grupą są przedsiębiorcy. Prowadzenie firmy opiera się o dobrowolne kontrakty, a nie przymus, na jakim oparte jest państwo i co za tym idzie także jego biurokraci. Bardzo trudno jest pogodzić te dwa światy. Ich współistnienie dzieje się ze szkodą dla przedsiębiorców i pośrednio dla wszystkich obywateli.
Ministerstwo Gospodarki wyliczyło, że polski przedsiębiorca ma 3712 obowiązków informacyjnych w stosunku do rządu. Powołano wielką komisję, która miała te obowiązki ograniczyć. No i po wielkich akcjach ograniczyła ich o 8. Więc polski przedsiębiorca według Banku Światowego poświęca 8 tygodni w roku swojej pracy na wykonywanie czynności biurokratycznych, a nasz system podatkowy jest oceniany przez Bank Światowy jako 114 na świecie pod względem wrogości dla przedsiębiorców, więc jest pod tym względem bardzo źle.
Uciążliwość biurokracji nie bierze się tylko z rozdmuchania jej kompetencji. Uznaniowość wielu działań, niejasna hierarchia i bardzo duże możliwości ingerowania w rynek powodują, że biurokracja bardzo często daje się skorumpować lub ulega jakimś grupom nacisku.
Poland has got a lot of corruption that stacks up against the entrepreneur. So I think there's a bit of a convergence. Big government is growing everywhere around the world, and this is very bad for entrepreneurs. I think the Polish corruption in trying to start a business is absolutely despicable, and it's something that I try and bring attention to and try and write about and try and fight. I personally, as an investor and somebody who has been an entrepreneur, I'm trying to be involved in business in Poland, and frequently I come against major barriers to entry, despite the fact that I can pool capital and I can bring something to the table that would help Polish consumers. The government wants no part of that because they can't control it.
Przedsiębiorcy mogą być niezadowoleni. Chcą normalnie pracować i zarabiać na siebie, zamiast tego muszą uczestniczyć w festiwalu wypełniania papierów. W tym czasie mogliby przecież zajmować się pracą, ale jest jeszcze jedna ważna sprawa związana z polską biurokracją. Ten system po prostu zniechęca.
Zaczynasz biznes, Spełnisz wszystkie, nawet najgłupsze wymagania. Pójdziesz do urzędnika, wypełnisz wszystkie papierki, skłamiesz, jeżeli trzeba, dasz mu to i uśmiechniesz się do niego i powiesz: do widzenia, mi bardzo miły dzień. Tylko wewnątrz myślisz, że ty stary, tak? Natomiast kiedy już zaspokoisz tą swoją potrzebę posiadania pieniędzy, ty chcesz prowadzić firmę i nie tylko prowadzić firmę, zarabiać, tylko czuć się godnie, czuć się szanowany, czuć się, że robisz coś dobrego dla innych ludzi, że dajesz pracę. Bo kiedy zarobisz jakieś większe pieniądze, niekoniecznie jakieś duże, nagle sobie uświadamiasz, że możesz żyć gdzie tylko chcesz. Możesz żyć na Malcie, w Tajlandii, na pięknej wyspie. Jednak tego nie robimy. Przedsiębiorcy tego nie chcą. Dlaczego? Bo to nie jest życie, które generuje szacunek wśród ludzi. I my zostajemy, my budujemy miejsca pracy, my staramy się osiągnąć coś wielkiego. I w tym momencie, kiedy napotykamy bardzo głupie przeszkody ze strony biurokracji, to nas zniechęca po prostu.
Oczywiście nie ma nic za darmo i za biurokrację też płacimy. W 2013 roku pracownik administracji publicznej zarobił średnio 4800 zł. To mniej więcej 30% więcej niż obywatel zatrudniony poza urzędem. Do wypłat dla urzędników, na które wszyscy się zrzucamy, dochodzą jeszcze specjalne urzędnicze przywileje, za które też płacimy.
Jest źle z nepotyzmem. No, takie kumoterstwo, kolesiostwo. Przecież te prawie wszystkie instytucje państwowe są obsadzone przez kolegów króliczka, prawda, czy krewnych króliczka. I oni o niczym nie myślą, tylko o tym, żeby zatrzymać tę pracę, która nie jest żadną pracą, tylko jest po prostu miejscem, w którym oni pobierają zasiłek socjalny. I prawie nic nie robią. Nie dość, że nic nie robią, to jeszcze szkodzą tym, którzy by chcieli coś robić.
Co możemy zrobić, żeby przeciwstawić się biurokracji? Przede wszystkim możemy się wspólnie organizować, zupełnie oddolnie, tak jak obywatele. Są w Polsce organizacje, które pozwalają utrzymać wspólny front przeciwko urzędnikom i pozwalają nam się przed nimi skutecznie bronić.
Mamy centralę w Warszawie i stąd prowadzimy działalność. Na poziomie regionów i powiatów rozwijamy sieć rzeczników ZPP, czyli naszych przedstawicieli, którzy są głosem na poziomie powiatu bądź regionu. To są dwa szczeble reprezentacji. Są stroną do rozmów z samorządami, czy to właśnie powiatu, czy samorządami województw. I tam organizują spotkania, konferencje, biorą udział w debacie publicznej z politykami, samorządowcami. My jeździmy bardzo często, właściwie nie ma tygodnia, aby ktoś z nas tutaj nie jeździł na tego typu spotkania w Polsce.
Logice urzędu przeciwstawmy logikę rynku. Zrzeszajmy się sami oddolnie i wspólnie przeciwstawiajmy się biurokracji. Na jej ograniczeniu zyskamy wszyscy.